O! Dobra, słuchajcie. Strzykawką zalałem paliwa do kranika. Jeszcze doleję trochę. Dobra. Przeleję kranik. Dobra, wszystko jest. Trochę leci z gaźnika, ale to tam wiadomo, że to się musi tam, kurczę, napić wszystko. No dobra, zobaczymy. Może nie odpali od razu. Przelane jest porządnie, bo trochę starter ciężko chodzi, ale to się musi tam, te tuleje się muszą tam ustawić, więc... No i nie mam linki gazu, tak podkręciłem tutaj na oko dosyć wysoko. No zobaczymy, słuchajcie. Kurczę, jeszcze raz. Niech zaciągnie. O! Coś było. Był sygnał. Zagadało coś. Iha! Ruszył! No i chodzi. No.
Ożył. Słuchajcie, ożył. Trochę głośno w tym garażu. Jak będzie pogoda, to odpalę go na dworzu. Muszę wyregulować zawory jeszcze, bo troszeczkę klepią. Ale działa, słuchajcie, działa, silniczek działa i całkiem, całkiem dobrze się zachowuje. Dobra. Pozdrawiam i do zobaczenia później.